Hej słodziaki, a dzisiaj
Zbudujemy własny szpital i będziemy tam przyjmować wszystkich pacjentów. Błahahaha!
Kitek, będziesz mi towarzyszyła, słówki spadają.
Halo, halo, Muffinka, gdzie ty jesteś?
Halo, jestem tutaj razem z naszą Angel! A, tutaj pytasz o grze.
Gdzie, gdzie ty jesteś? Ty jesteś u mnie na serwerze?
Tak?
Tak, jesteś, jesteś. Gdzie ty masz swój szpital?
Forsa! Tu leży forsa! Kurczę, tam był różowy! Ja nie mogę!
Słuchaj, tu na początku trzeba, to jest tycoon, czyli zaczynamy znowu robić fabrykę. Odbieramy kasiorę.
Czemu tu jest jakiś gigalekarz i to nie jestem ja?
No właśnie, nie rozumiem, o co tu chodzi.
Prawdziwa muffinka hospital.
No, ci co y, przyszliby w...
W odwiedziny do mnie, tak niekoniecznie do szpitala, tylko do mnie, to niech koniecznie zostawią kciuka do góry. No?
Muffinka, ja przed chwilą wziąłem i jakiegoś gościa pokonałem.
Jak to pokonałeś? To jest szpital, Kitek, czy ci się gry nie pomyliły?
E, no właśnie, jakiś gościu brał i do mnie nawalał pistoletu. Nie ogarniam, o co tu biega. O, kasę mam. Okej, żeby odebrać kasę, musisz wziąć i... Wow.
O nie, nie chcę pracownika. Wszystko jest na kasy.
Mufinka! Do mnie nawala z pistoletu. O co chodzi z tą grą?
Okej, nie ogarniam, ale idę powoli. Nie chcę kupować waszych rzeczy!
O nie, o nie. Obiecuję wam, że jak go dorwę, to go pociacham.
Uuu, tutaj mam jakiegoś pracownika. Dzień dobry, nazwiemy cię Bob.
Czemu Bob?
Uważam, że pasuje do niego Bob.
Nie ma, nie ma szans. Nie, ja, ja Mufinka nie ogarniam, o co tu biega. Gościu po prostu biega i, do, i mnie bije tutaj.
O, ja, czemu ja? Ja tworzę swój własny szpital. Wyjaśnij mi coś. To po co mi miecz?
To właśnie o to chodzi, że ja tym mieczem biję gościa.
Swojego pracownika?
No nie, jakiś randomowy gracz mnie bije, no.
E, lubicie.
Wow, ej, siedzenia postawiłem. Tu, o co tu biega? Poczekaj, you are playing with...
No nie mam jeszcze tej gotówki, dajcie mi chwilę. Tutaj się bierze kasę, odbiera.
Czy tu jest? Ja mam poczekalnię, przyszedł do mnie pierwszy klient. Ej, ja idę do ciebie.
Jak to już, już masz poczekalnię? Matko, Kitek, przyspieszyłeś za bardzo.
Aaa! Nie, poczekaj, poczekaj, gonię gościa.
Matko, jakie to wszystko jest drogie. Dawaj, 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 robimy! Ale jak to? Robimy szpital z jakichś klocków?
O, prawdziwa Mufinka Hospital.
Hospital!
Ej, no, no, no zobacz, to strzela do mnie, no. Co jest? Mufinka, pomóż mi.
To jest nawiedzony lekarz! O matko, faktycznie!
Wyciągnij miecz, wyciągnij miecz, dawaj go.
Czemu go tu przyprowadziłeś?
To jest inny, kolejny, oni są jacyś głupi. A!
Kitek!
Dawaj go. O, zobacz, super, fajnie. No, ty, ty masz pistolet?
E, nie, mam miecz. Pistolet pewnie jest do kupienia, sto procent.
Słuchaj, oni biegają i myślą, że są śmieszni. No dobra, nie masz szans w pojedynku na miecze, gdyby nie to, że mi wyskoczyło jakieś kubrobuksy.
No to mi cały czas przeszkadza. I co, ja przyciskam co trzeba.
Trzeba postawić mury. Nie, to nie mury są. Aha, okej, są jakieś, e, jakieś specjalne rzeczy. Potem można chyba sobie... O, być lekarzem, tylko... Nie, nie wiem. Ta gra jest troszeczkę głupia pod tym względem, że ktoś może biegać i cię bić. Mam pierwszy gabinet, już mam łóżko.
Mogę to? Czemu nie mogę tego wziąć? Widzę, że to jesteś! Kitek, to u ciebie na kanale grali, graliśmy w to, że robiliśmy własną fabrykę pluszaków?
E, tak, tak, ale e, czy ty masz swoich pierwszych pacjentów?
E, nie, Ja jestem nubkiem. Ja nawet ścian nie mam.
Nie wiem, te ci gracze to są nubki. Dobrze, że ich biję. Dobrze, że są łatwi do bicia. Przyszli mi pierwsi ci klienci i ja muszę ich badać. Yy, poczęstunek. Dobra. Ej, ja ich mogę badać normalnie, o co biega? Wyleczyłem gościa.
Czy my na pewno gramy w tą samą grę?
Tak! Normalnie budujesz sobie pokoi i potem dopiero zaczynasz pracę, bo na początku masz tych swoich pracowników, co nie?
To jesteś taki szybki?
Jak można kasę farmić? Stoisz klikając E. Co tu się dzieje?
Klikam E.
Przyjdź do mnie, ej, przyjdź do mnie na chwilę.
No idę, bo coś mi nie idzie. Czekaj, tylko chociaż coś kupię.
Pokój numer jeden. Dobra, i teraz muszę jakiegoś chyba zatrudnić może najmniej lekarza. trzydzieści tysięcy kosztuje lekarz, Muffinka!
Kupić ubrania dla pacjentów. O, mam ciuchy dla pacjentów. Wow!
Skąd masz ciuchy dla pacjentów? Wyślij do pokój numer jeden. Ja muszę wszystkich przebadać. Ej, to jest sztos. Eee, zrobione.
Ściana pokoju. Jak to brzmi, ściana pokoju? Łóżko. <gasps> Teraz wreszcie to wygląda jak szpital, no. Ja nie mogę.
Naprawdę, i to jest kozackie. Normalnie leczę ludzi sobie.
No poczekaj, ja jeszcze nie. Najlepszy tajkon, w jaki gram z tobą, był właśnie chyba u ciebie na kanale, jak robiliśmy naszą fabrykę pluszaków. To był sztos.
Dobra, poczekaj, ale powiem ci, o, okna wstawiłem. Jeju, powiem ci, że mój szpital jest naprawdę kozacki, ale chyba to...
Mój będzie lepszy.
Pora, Muffinka, żebym wziął w końcu, wyślij do pokój numer jeden.
Ale jeszcze nie mogę tego włożyć. Po co mi to? Jak... O! Włożyłam! A nie mogę tego włożyć. Włożyłam dwa naraz, dobra, widzę. Mam to na głowie.
Jak leczysz pacjentów, to ci, to ci normalnie kasy więcej, kasy więcej dostajesz. O, potrzebuję lekarstwo. Normalnie muszę im wyślij do, muszę ich wysyłać do pokoi, po czym brać lekarstwo i zanosić im lekarstwo. No,
Wow, ależ to sprzęt.
co za noob, trzeba chyba ochroniarzy tu wynająć, żeby ich bili.
Ależ to. I tutaj jeszcze pewnie jakaś drzwi. A, zamykane drzwi, dobra. Mam pierwszy pokój skończony. Mega, tak.
I teraz jak i masz poczekalnię, żeby przychodzili ci klienci?
Czekaj, jeszcze dopiero pierwszy pokój. No weź się tak nie rozpędzaj.
A, dobra, ja normalnie już w tym momencie, jak masz pokój, to wtedy możesz y, ich leczyć elegancko. Myk, ja ich leczę.
No poczekaj! To bardzo przyspieszasz. Drugi pokój.
Kup okna, kup drzwi tylko dla właściciela. Dobra, kupujemy drzwi. O nie, nie ma szans. Teraz już stąd nie wyjdziesz, widzowie. Teraz już gościu nie wyjdzie. Nie ma, nie ma o czym gadać. Rozumiem. Leżeć!
Kup ulepszacz, to czekajcie, zaraz kupię, tylko wezmę, odbiorę kasę. No nie chcę tego! Po co mi to tu? Okej, ulepszacz jest.
Muffinka, mam, to jest ten moment, w którym mogę zatrudnić mojego pierwszego, pierwszego tego doktora za chwilę. Normalnie doktora będę miał.
Ty wiecznie jesteś do przodu.
A to ja jestem do przodu, bo tutaj ciężko pracuję. Ciężko po prostu Kitosław pracuje, tak jak widzicie. Pora go wyleczyć, proszę bardzo, pan chce. Dobra, jest doktor Muffinka i czy on będzie teraz sam leczyć?
Masz już doktora? A masz pielęgniarki?
No właśnie nie mam i chyba nie ma. Muszę ich sam wysyłać, wyślij tak. Muszę mieć jakąś panią od... Jest pielęgniarka za dwadzieścia jeden tysięcy kosztuje pielęgniarka, Muffinka. Trochę drogo. A można samemu paczki wysyłać.
Kupić strefę oczekiwania.
Wiesz, że samemu paczki możesz robić?
Czy ja już ten pokój skończyłam? Daj lekarzowi.
trzydzieści jeden wynająć lekarza? Pogięło was? Strasznie! O matko, już nie mam kasy.
Ona normalnie go leczy i dostajesz za to pieniądze.
Ściany toalety, dobra, to też poproszę. I to jeszcze mnie na to stać.
Kup maszynę odrodzenia.
Nie jest źle, widzowie, nie jest źle, jest słabo. Ściana recepcji też się przyda. I tutaj recepcji to też mi starczy i już mi nie starczy na nic. O, ściany zewnętrzne mogę kupić.
A, bo nie mam okien. Gościu mi się wkrada do pokoju, kurczę, no.
Ej, ktoś przyszedł. Pacjent przyszedł do mnie? Wow, ale sztos. Te ściany już mi zaczynają trochę przeszkadzać, szczerze.
Jakie ściany?
No, szpitala, bo mało przez nie widać.
Tak, tylko że Muffinka, plus jest tego, że te nuki ci nie mogą przychodzić i się bić. Ja mam teraz takie specjalne ten, że już mi nie wejdą.
A,
Już w tym momencie nie ma szans. Nie ma, nie wejdą do mnie i tyle.
super.
siedem tysięcy. No powoli powiem ci, że się kasa zaczyna zbierać. Kupić przenośnik, co to jest? Eee, można rozbudować jeszcze linię. Chyba to się najbardziej opłaca, bo nie musisz, bardzo mało musi, musisz przy tym robić, przy tej linii.
Stacja uzdrawiania. Ja tu mogę swoje zdrowie też leczyć. O kurczę. Stacja tutaj i sama na niej stanęłam.
Czy twój lekarz też nic nie robi?
Jeszcze nie mam lekarza. Możesz tak nie szpanować swoim lekarzem.
Nie będziemy kupować ścian recepcji, potrzebujemy pieniążków. Pieniążki są potrzebne na nowych tych.
Kupić dawcę pistoletu? Czemu to tak dziwnie brzmi?
Aha, gdzie to masz coś takiego? To oni mają po prostu stąd mają ten pistolet i do nas nawalają. Oż ty, już wszystko jasne.
Ej, po co mi ten pistolet? Bezpieczeństwo to się nazywa. A.
Ta, aha, okej. Kupić odzież roboczą. Masz coś takiego?
Wiesz co, tak, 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 już kupiłam jakąś, ale tylko pojedynczą.
Kupić akcesoria. Ej, dostałem akcesorie serce. Normalnie mam serce. O co biega? Jak jest dziwne. Ale fajne, fajne. Jeden z lepszych tajkonów chyba. Yy, za, idę do ciebie. Wow, tu są za Robuxy jakieś dodatkowe rzeczy. Gdzie ty jesteś?
A co jest jeszcze ważne? Kupić sprzęt. Może jeszcze jakiegoś lekarza kupię zamiast tych rzeczy? Dobra, pracujmy na lekarza. Kitek, pomożesz mi zbierać na lekarza? Bo jeszcze żadnego nie mam. On trzydzieści coś kosztuje.
Halo, potrzebuję leczenia. Potrzebuję leczenia.
A ty jesteś u mnie?
No nie wiem, może.
Nie widzę cię.
<laughs> Jak to mnie nie widzisz? No jestem u ciebie normalnie.
To chodź, pomóż mi robić klocuszki.
Czy ktoś mnie tutaj przyjmie? Dzień dobry.
Chodź, Kitek, Kitek, chodź. Tu jestem.
Ej, mogę ci, ja mogę klocki robić u tobie?
Rób, rób.
Ej, dobra, to ja ci, to ja razem robimy twój szpital. Dawaj!
Jeszcze mi starczy na lekarza, już prawie. trzydzieści jeden pra- Jeszcze chyba tysiąc mi brakuje na lekarza, czekaj. Chyba mi starczy? Czy to znaczy... A, a lekarz będzie zarabiał?
Prosisz swoich znajomych, a wiesz...
Czy lekarz będzie zarabiał? Ej, ja nie chcę się położyć!
Czy ja ci... Dostałeś zaproszenie jakieś?
Tak?
Mogliśmy cię zaprosić, byśmy chyba razem grali, robili razem szpital.
Naprawdę?
No nie, a to sztos. Masz lekarza, czy nie?
Tak, ale nas pielęgniarki. Czy ktoś mi zarobi oprócz tej maszyny, czy oni nie zarabiają?
Lekarz ci zarabia, tylko... A, bo ty nie obsługujesz pacjentów. No zobacz, pacjent czeka na pigułę. Tutaj pani tak samo na termometr. No nie, ty co za noob. Dobra, widzisz, jestem twoim ochroniarzem, Muffinka. Od dzisiaj nikt tu nie wejdzie, nigdzie, żaden nieproszony gość. Musisz ich wysyłać teraz do pokoju.
No w tym pokoju.
No, Ta, ty możesz ich leczyć, przecież ty... Nie, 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 no po prostu muffinka. Dzień dobry. Ty ma, ile ty masz pokoi? Przy każdym... Ja cię kręcę. W każdym masz pacjenta, który leży i czeka na opiekę. Nie, no jak ty tak szpital będziesz prowadzić, to tu normalnie nic z tego nie zostanie. Nie, no musisz zobaczyć, co on potrzebuje. Na przykład jak potrzebuje termometru, to musisz mu zanieść termometr. Jak potrzebuje czegoś tam, to, to, to coś innego. Jeju, dobrze, że ja tu jestem, bo tak to przynajmniej zarabia pieniądze. Pielęgniarkę kupiłaś?
Uuu, tak, tu się stało. No zarabiam ciężko!
No bo ja ci pracuję, jestem twoim bodyguardem tutaj normalnie.
I co, udało się też go uleczyć, czy nie?
No. Kogo?
Ten pacjent to potrzebuje termometru. Gdzie ja mam termometr?
Może nie ma, nie, może nie masz termometru jeszcze. A weź ten, y, kup lepszą odzież pracowniczą, może więcej będziemy zarabiać, robiąc na maszynie, bo ja cały czas klikam przycisk. Tutaj jest odzież, tutaj.
Już idę. Ty miałeś bardziej rozbudowany niż ja? dwadzieścia sześć?
Ile?
Ja nie chcę tego!
A to ja to chcę, poczekajcie. No, tu, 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 tu. No, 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 no. <laughs> To jest tylko odzież. I robimy normalnie paczuszki, kitosław tutaj na...
O, drzwi! To już elegancko i nikt mi tu nie wejdzie.
No tak, ta, ej, ale będziesz mnie musiała wypuścić potem, tak? Wypuścisz mnie, ej.
A to się da wypuścić? Nie da się wypuścić. Zostaniesz ze mną. Pomożesz mi.
A tutaj, ej, czemu tutaj nikt jej nie obsługuje? Dzień dobry, proszę pani, termometr, proszę bardzo.
Ona jeszcze nie wyzdrowia? O, dziękuję. Zajmij się nią. Ja się zajmę...
Musisz mi po, musisz ją obsłużyć. Nie mogę mu dać termometra, tylko ty możesz obsługiwać pacjentów. Ej, co to jest?
No i co, i co, i co? Albo lekarz.
Ej, ja tobie mogę kupić ulepszenia za robuxy.
No i co jest? Eee, wariuję przy nich. O, tu jest termometr. No nie.
Padłem! Widzowie, ja padłem! Ej, nie, no. Dobra, poczekajcie, kupujemy ulepszacz yy, i w tym momencie kupujemy, mamy wszystko już kupione. Dawcy pistoletu. Tak, potrzebujemy pistoletu, żeby tych wszystkich nubków pokonywać.
Okej. Czy u ciebie ktoś leży? Nikt nie leży. Czemu u ciebie nikt nie leży?
Dobra, ja mam lepszy szpital, widzowie, lepszy szpital, dobra. Mój szpital teraz będzie zarabiać pieniążki, a ja w tym momencie pojadę sobie na wakacje. To jest dobry pomysł. Czyli tak, wy tutaj pracujecie, a ja jadę na wakacje.
To jest drugie piętro można zrobić, wiesz? O kurczę, elegancko. Toaletę mogę zrobić. Drzwi do toalety. Jacie.
Mufinka! Mufinka, wpuść mnie!
dwadzieścia dziewięć, czekaj, mam bardzo dużo kasy.
Ale tu otwórz mi, no weź mi, otwórz!
Sprzedaż żywności, stolik. O, ale mam elegancki. Nie no, a ty gdzie? Ja, ja, ja mam ci wcisnąć? Jasne.
Otworzysz wajchę? Puścisz mnie?
Pielęgniarka powinna cię... Po co ty mam? Ej, no czemu ty będziesz mnie teraz tutaj trollował? To po co ja cię wpuściłam?
Czemu trollować? Ja jestem ochroniarzem tutaj, żaden, żaden nieproszony gość nie przyjdzie.
Ale jestem w tym dobra. No, dajcie znać, czy byście do tego przyszli. Buziaki, pa!
Pa!